Nieporównywalnie
Głęboką i nieskończenie subtelną znaleźć trudno nawet w stu tysiącach milionów kal. Teraz widzimy ją, słuchamy jej, przyjmujemy i zachowujemy, obyśmy w pełni urzeczywistnili prawdziwe znaczenie Tathagaty.
Okej, to witam. To jest wiosenny sesshin w dwudziestym trzecim roku. Prowadzi Małgosia Miodziu. Co?
Muszę się usadowić, przepraszam.
E, ja chcę krótko powiedzieć o takiej refleksji, która mnie naszła mm, ostatnio, e, jak e, dotyczącej e, mów uczniowskich. E, te mowy są zazwyczaj dobre, i, znaczy w ogromnej większości są takie dobre, poruszające, prawdziwe. No jak jest prawdziwa, to zawsze jest dobra. I ja mam wrażenie, że my jako sangha doszliśmy do, tak, do jakiegoś punktu, który zaraz zdefiniuję, i tak nie możemy iść krok dalej. I o co mi chodzi? Ja tak jak rozmawiam, z, szczególnie ze starszymi uczniami, z, ty, z tymi osobami, które od lat praktykują, zazwyczaj na jakichś doksanach, to większość ludzi praktykuje shikantazę, czyli siedzi i obserwuje swój umysł. Siedzi i doświadcza tego, co się dzieje. Ale mowy są zazwyczaj um, um, To jest trudno powiedzieć, ale mowy, z, z, w mowach jakby jest mało tego śladów, dużo więcej ja widzę takiego e, mówienia o jakimś aspekcie swojego życia czy, czy swojego doświadczenia. I to jest tak, że my mm, mm, zawsze jesteśmy w centrum, to znaczy to jest tak, że zawsze jesteś gdzieś w przestrzeni, masz przód, tył, boki, górę, dół, a ty jesteś w środku. I gdziekolwiek nie jesteś, to, to tak jest, że jesteś ty i świat. Mamy, zawsze jesteśmy w jakimś czasie, czyli znamy swoją historię, mamy jakieś plany, lęki, spekulacje na temat przyszłości. Mamy, jesteśmy mocno przywiązani do swoich doświadczeń, do swoich tożsamości. Czyli tak jak w cały świat jest takim światem dualnym i żyjemy w taki, wśród ludzi, którzy myślą w tej dualności. Co więcej, jakoś bezlitośnie ogranicza nas język. W ogóle nie można mówić o niczym, jeśli się nie mówi ja, jeśli się, wiecie, jeśli pominąć ja. Nawet jak to jest twoje doświadczenie, to to jest strasznie trudne do mówienia, do przekazania. To mm, nieraz się psy uwiązuje na smyczy, na takim kółku na drucie, tak? I one mają dużo ruchu, ale no mo- mogą biegać tylko w jedną albo w drugą stronę, albo kiedyś były kieraty, czyli takie koło w środku i, i drąg, i, na koń, i ten drąg był ciągnięty przez konia i ten koń musiał chodzić w koło w związku z tym, to żeby tam napędzać jakieś urządzenie w środku. I chodził dniami, tygodniami i dekadami po jednej ścieżce, tak? Nie wiem, czy kiedykolwiek ten kierunek się nawet zmieniał. Pewnie nie. I język jest tak zrobiony, że my nawet jak chcemy mówić o niedualności, to się nie da, bo to, bo to wszystko jest tak zrobione, żeby właśnie być dualnym.
I w związku z tym my, nawet jak mamy takie, przepraszam, takie doświadczenia właśnie, nawet jak mamy takie doświadczenia na co dzień, że, że wychodzimy poza tę dualność, to strasznie jest łatwo wpaść z powrotem w taki tryb myślenia. Tak, taki miałem obraz, że chodzimy z takim nadmuchanym misiem i tego misia musimy ciągle ze sobą taszczyć. To jest to nasze ułudne ja. Tak? Wchodzisz do łazienki, siadasz na sedesie i musisz posadzić sobie na kolanach misia, no bo przecież jesteś, tak? Jesteś, sikasz. Nie daj Boże jeszcze w lustro spojrzeć, spojrzysz, to ten miś się już nadyma dziesięć razy większy, bo widzisz, jak, jaka jesteś albo jaki jesteś. Tak, wychodzisz, kogoś spotykasz, no to tego misia raz z jednej strony pokazujesz, raz z drugiej, bo on tu ma takie futerko za uchem fajne i się trzeba pochwalić. I tak chodzimy z tym, z tą maskotką, z tym, z, z tym fantomem. I w ogóle do głowy nam nie przyjdzie, że to można zostawić. No bardzo trudno jest zostawić, no bo właśnie doświadczenie codzienne w kulturze, w, w, w społeczeństwie, w wychowaniu jest takie, że mm, jesteśmy w świecie, czyli jestem ja i jest świat, i że jest ten czas, i że on, że nasze, na, nasze doświadczenie jakby podpowiada, że czas jest ciągły, że coś było i będzie. No ale sangha jest po to, żeby, i długoletnia praktyka są po to, żeby się wyzwalać z tego, że będziemy dużo bardziej inspirujący dla siebie nawzajem, jeśli będziemy brać w cudzysłów ten pewnik, że ja jestem w świecie, tak? I że ja jestem. Że w ogóle ja. Bo to nie jest trudne doświadczenie dla większości z nas, że nie ma ja, żeby być po prostu w doświadczeniu, żeby stawać się ty- <clears throat> tym, co się dzieje.
Więc mm, nie mam tego jakoś bardzo przemyślanego jeszcze, jakie wnioski z tego <laughs> płyną, ale na pewno w mowach, przy studiowaniu tekstów, w naszych rozmowach warto czasem powoływać się na, właśnie na takie doświadczenie, że, że, że nie musi być ja, że, nie mu, że, że, że można wyjść poza tą dychotomię. I oczywiście to jest proces. Hmm. Oczywiście wiele razy to będzie powodowało jakąś trudność w komunikacji. No ale to jest właśnie, właśnie inspirujące. I żeby, czyli taki mój też postulat jest taki, żeby to nie było tabu, bo my nie rozmawiamy o takim aspekcie swoich y, y, doświadczeń. I no tak jak ja rozumiem tą praktykę, to odwoływanie, to szukanie takiego stanu i też takiego, takiej próby wyrażenia tego, to jest oświecenie. Oświecenie nie dla wszystkich ludzi jest spektakularnym fajerwerkiem. To nie musi tak być. To może być prosty, naturalny, zaskakująco prosty stan. I właśnie proces, a nie wydarzenie. Także to w tym, w tej części mowy to tyle. Mhm.